No akurat.
W parku. Zobaczcie, kogo spotkałem, majstra, o. <laughs> O, górnik.
Siema!
Wrócił.
I, I nagle co? Wszystko się straciło, to samo jak miałem ile? No, prawie całą paczkę papierosów.
To... No.
I też papierosy by się straciły.
No to ja nie wiem.
No właśnie, mnie to też nie pasuje.
To chciałem wczoraj...
Razem pili, później położyłem na stół, zapalniczka zginęła, papierosy też zginęły, jak się przebudziłem. To jedno piwo to schowałem pod łóżko, to chuj, to one było, to nie powiem.
No, no.
A tak resztę wszystko się potraciło.
<laughs> No.
Nie, nie, nie będzie mi gadać. To samo rękawiczki pogubiła, czapkę pogubiła.
No bo... Nie no, wtedy gadałeś, że miałeś gdzieś schowane tam wino i dwa piwa, nie?
Piwo tak, to znalazłem, ale wino się zgubiło.
No i a ona dzida.
No, nie wiem o którym, bo wiem, że to było w nocy, jak poszła, bo ja spałem.
No, no.
Obudziłem się dzisiaj, która była? Siódma albo koło ósmej. No chuju, miałem jeszcze dwie dychy, to tu nalewkę kupiłem, później tego Mołdawina spotkałem, bo mówi, łazi, szuka roboty, ale mówi, za mniej, a za dwadzieścia pięć do trzydziestu nie idzie.
No, no. O!
No, no czemu nie mają wymagania?
No to.
Co byłem u Franka? Co, się pytać w poniedziałek? Mówi,
I co, co, co ci gadał?
w środę mam iść, ale w środę nie pójdę, bo muszę iść jeszcze do mopsu. Bo kazała mi przyjść, żeby dostanę jakieś pieniądze, to w czwartek pójdę. Mówi, Franek, tyle samo co wtedy. Będziesz murował, to te dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem dostaniesz.
Dalej, wiesz. Tu wczoraj,
Ale tu, a Klapak to nie je nazwisko.
tu wczoraj, to ci widziałem dwie dziewuchy, jakiś łapek tu wyskakiwali, ta coś, ta cię chyba wypierdoliła się ta jedna.
No.
Wiesz, tu włażą, chlają.
Ja tu byłem raz, a tylko z tamtej strony.
Ja tu nie wchodziłem. Znaczy raz byłem z tamtej strony, nie? A tak o to nie łażę.
Zresztą tyle co widziałem tych ryb, kurwa, jakby był kupiec, jakby wypierdolił dziesięć po osiemset złotych, to w chuj masz kasy.
Ja to nawet nie wiem, to, to mówię, chuj, jakieś dechy leżą mnie to tam, wiesz.
Nie, te rygi do szalunków, do stropów tam są. Tam gdzie je te łóżko.
A te, te, a ja to nie wiem, tam jakieś belki, co widziałem, mnie tam te...
Nie, to nie, obok tego. To są do stropów, do stropów.
A te deski? Te deski, tak? No to nie wiem.
Te szalunkowe, te rygi.
Ja chciałem jednemu, co nie, ale mówi, ja wiem, czyje to jest. Mówi, Krzyśka, to nawet nie chcę to brać. On gadał.
No powinien to zabrać stąd.
Krzysiek, a pamiętasz wtedy, co przy Biedronce z nim gadali?
No przy, ja wiem, który, no, no, no.
No, może będzie to brał, bo gdzieś to będzie chuja, to weźmie. To jest tyle lat już do handlu, do sprzedaży.
Czy tego nikt nie kupi, chłopie.
Bo to on co gadał, że to była kiedyś stadnina koni.
To... No też taki jeden gość też mi tu spotkał, ja z nim gadałem, nie? To mój właśnie, tu stadnina koni kiedyś była.
Ale kurwa, to nie pasuje mi na stadninę koni.
Była, była, ty.
Ja?
Tutaj musieli trzymać w tym źrebaki, bo podłoga podgrzewana była.
Nie wiem. Ja tu ci powiem, ona mi sama pokazała, jak te drzwi zamontować.
No.
I mówi, że z tamtej strony że się wchodzi. Ja nawet nie wiedziałem. Kiedy oni nawet w niedzielę tu robili, bo widziałem na górze.
Tak.
Wszystko czyścili.
A, to, to jakiś motor stał, widziałem, no. To to widziałem motor.
Ja przechodziłem, bo mówię, chuj, idę do Jaćki, może papierosy ma. Mówię, nie miała. I wracam z powrotem, jeszcze robili. I tam chyba czyścili wszystko, bo było słychać.
Ta, ja szedłem też tu. No, szarówka była, no.
To skuter to stał, to widziałem. Ja tutaj przy wjeździe.
Ja tam nie łażę, chuj to. Pewnie Jacuś niedługo wylezie, bo coś tu z jednym raz rozmawiałem, jakoś pod koniec stycznia ma wyjść. Gdzie on biedak pójdzie teraz?
Nie wiem. Se znajdzie gdzie.
Al, albo ten, albo do tego Marwałdu, bo z Bogdanem gadałem, Bogdan.
Co on nie chce tam iść?
Ty, z początku przy mnie gadał, że tak, a później go spotkałem, no i Zuśkę spotkałem, nie?
Tak. No.
Nie, nie, bo za dużo mój dobroci tam ma. Ja mówię, jakie tam dobroci ma, tam nic nie ma. Badziewia pewno.
Ale nie o to chodzi, że połowę by mu emerytury wybrali.
Zebraliby, no.
No. Jak ten e, też poszedł do Madwaltu, nie miał nic, co nie. Mops automatycznie mu załatwił rentę.
No, widzisz. Bo ten Marek to chyba, ten brodaty, chyba jest tam.
Chyba tam.
Bo go ja go nie widzę nigdzie.
Ja też, też nie, bo on też miał jechać.
On miał jechać, to mówił, że jedzie.
Mówi, y, że, że mops już wszystko załatwi i dostanie rentę.
On mówi, ja pierdolę, mój tu łazi spać po kątach.
No.
Lepiej tam. No i dobrze zrobił.
Ale słuchaj, co go by go czekało? Po krzakach, kurwa?
No to samo co resztę. To samo co resztę by czekało.
No. Po krzakach się tułać, albo byle gdzie tam
On ostatnio tak gdzieś, gdzieś w samochodzie gadał, że spał.
ten, co tu było auto, te, te zielone, no, no.
No w tym, a w tym zielonym, co, co zabrali, ten dół.
No, no. A, a jeszcze wcześniej stał, spał za netto, co masz ten blaszak.
Ja wiem, w tym blaszaku. No.
I tam co je materac. To tam też spał.
No, no.
Dobry.
Przecież ona non, non stop żebrał.
No ja wiem, wiem. Ja ile razy mu żarcie dawałem, wiesz. Bo Ewa mówi, to weź zupy się zrobi, mu się zniesie, nie? Ty tu tak się zmrowił i codziennie przychodził. Ja mówię,
A Jacek do, do ciebie nie przyłaził?
kto?
Parę razy dziennie.
Jacek, tak, aż dróżkę wydeptał.
No.
My chłopie, mówię, ty chcesz, mówię, to zadzwoń na domofon, a zaraz ty już mu wydeptałeś tę trawę.
No.
Albo mi szybciej.
A od kiedy wy mata tam domofon? Wcześniej nie, nie było.
No nie było, teraz założyli, jest. Jest, jest domofon, jest.
Bo raz przechodziłem, patrzę, domofon już jest. Może przez to, że może ktoś Romanie wchodził.
Pozakładali domofony. Nie, pozakładali domofony.
No.
Nie, bo wiesz, tam za dużo, wiesz, się schodziło. Tam no, non stop,
A bo i wiem, przecież my tam i tak pili tam nawet.
tam non stop, wiesz, no, tam non stop było coś takiego.
Pili, palili. Ona i tak przyjdzie, i tak przyjdzie.
A to na pewno, bo wtedy, wtedy co masz polazła,
No. Bo różełka to nie będzie akurat siedziała, spała. <laughs> Trochę wypije i chuj wyjdzie.
to wtedy to tak ślisko było, chłopie. Jak ona do mnie weźmie zaprosi, mówię, ja sam tu ledwo doszedłem, mówię, jeszcze ciebie, mówię, piano.
Słuchaj, to najgorzej było ślizgo tu na torze, kurwa, na tych płytach.
Ja wiem, na płytach, no.
Kurwa, oni nie wiem, te płyty to powinni jakieś inne położyć, bo one są bardzo śliskie.
Ślisko, ja wiem, no. No,
Ja w tych butach, co mam traktory, kurwa, się poślizgnąłem. To mówię, pierdolę, to mówię, idę lepiej po śniegu.
no a ja. <laughs> Artystka, no.
Ale to najlepsze. Te kiedyś nie robili taki bawole oko. To jeszcze są stare, dawne.
Jak to się nazywa? Bawole oko?
No, bawole oko.
A to nie wiem. No. Tam już to drzewo rośnie.
No, brzoza.
No.
Przecież widać jeszcze, to dachówki są te niemieckie, bo są płaskie.
No.
One nie są na zaczaski, tylko normalnie przykręcane na wkręty.
To nie wiem jak to. No ten budynek tylko do rozebrania i na tym miejscu coś postawić. Ale ty, jeżeli tutaj w pałacyku coś robią, aby zrobili, to będą mu kazali co z tym zrobić.
Bo te...
Bo jak jakiś zajazd zrobi. Co? Nie.
E!
Nie, to nie Zuśka.
Jak to nie?
Jo.
No ja po chodzie, kurwa, poznam.
No, zobacz.
Ja z daleko ci powiedziałem, wzrok to mam zajebisty, gorzej z bliska.
Co?
Byłem, kurwa, chciałem te okulary, zero pięć nie ma, od półtora, na chuj mnie, to ja, jak ja widzę za mgłą, to na co mi takie okulary?
Ja mnie poznał w życiu.
A wtedy patrzyłem te zero pół, co nie, ci gadam, normalnie czytam wszystko.
No. Hmm.
Nawet małe litery.
Ona ruszyła. Jo, to ona.
A co myślisz? Ja przecież ja po chodzie poznam.
Tutaj, bo mnie nie widzi, patrz, się nazywa. Gdzie?
No, tam Zuśka pedałuje.
Co, orzełek cię wygnał?
Nie, ja z tobą nie rozmawiam. Za to, co mi zrobiłeś przed sklepem. Chodziłem tobie mi czapkę.
Co ty zrobiłaś?
Nie! Co kurwa się najebałeś?
Kto, jak on trzeźwy?
Jak on trzeźwy, idź się pierdolni w łeb, co zrobić ze sklepu przestawili.
A co, co zrobił?
Tak, za to, że z orzełkiem zaczęłaś łazić.
Ja. Nie z orzełkiem, tylko poszłam do orzełka. Kawę wypijam, co, co ci jest do złego?
Kobieto, i wcześniej byłaś u niego.
Nie! Byłam rano i później to podeszłam.
No właśnie, ja byłem rano, a orzełek powiedział, powiedział, że, że ciebie nie
Ja, Orzełek, orzełek, oddawaj mi czapkę, powiedziałam ci.
Hm.
było.
Czapkę oddawaj.
Bo nie byłam u niego. Później rano byłam i go co?
Byłaś rano. No bo mi powiedział, tylko powiedział, że ciebie nie ma.
Tak. Nie ma, bo wyszłam.
Nie. Słyszałem, kobieto, specjalnie przed drzwiami stałem i słyszałem twój głos.
Mhm. Ja, daj mi zapalić.
Znalazłem dopiero.
Ja, znalazłeś.
<laughs> Artysty.
Czemu czapkę zabrać z głowy?
Nie będziesz w takiej brudnej czapce chodziła, to była moja robocza była.
Kurwa! Za, czemu? O, nie! To czemu mi zdjąłeś z głowy? A dawaj moją czapkę.
W domu jest.
<laughs>
Nie pierdol mnie, bo patrz, specjalnie sobie przy, to przyniosłam.
O, g g
To mnie pokazywałaś już
Tak.
gazetę, gazetę.
wcześniej.
Nie.
Co to jest?
Nie wiem, co to za gazeta, bo mi pokazywała już wcześniej.
Ja wiem, kiedyś przeczytam. Może nie wciąż powtarzasz te same błędy i przyciągasz ten sam typ osób? Może byłaś w relacji, w której czułaś się źle, ale nie chciałaś jej zakończyć, bo bojąc się, że już nikogo lepszego nie znajdziesz.
O.
No.
Takie to buty.
Czy zdarzyło ci się potem postanowić, że kończysz się ze związkiem? Nie. O kurwa, i tak go kocham, głupko i tak.
<laughs> Ona, ona się ze mną pokłóci. Co było, Robek, przed chwilą była gadka.
No.
Była o nim gadka. Mówię, i tak
No.
O nim.
przyjdzie, bo tak mnie kocha, i tak mnie kocha.
To, ma się pierdolić ten łeb, ty.
Lutuj go.
Daj mi czapkę na głowę, bo mi zimno.
W domu mam.
Nie, ten się spytał mnie, co mi... A, ten szedł. Cygan, Paweł.
No.
To tak bez czapki, ja mówię tak, wiesz, ale jakoś włosy mi.
A teraz Robert nam ga, teraz gadał, co nie? O tym, e, jak to, e,
Daj mi popalić.
kurwa ten, co u nas było.
Maniek?
Ja,
Maniek się,
Ty to
i co,
się,
nagrywasz?
że, że go, Jezu, że jak go złapała, tak, że mu wszystko porwała.
się żalił, bo pozwolił. Maniek się żalił, że kijów dostał.
A, a teraz powiedz, nie raz dostał kija, nie.
Nie, on powiedział, że najebaliście mu kijów.
Ale nie. Nie, nie
Nie.
A to ja nie wiem.
ja, on nie ja. A ja podeszłam do Mańka i takiego złapałam, powiedziałam, wypierdalaj.
Co, jeszcze oskarżył o kradzież telefonu.
Tak.
A nic o telefonie nie gadał, nie, nie.
Nie, nie, ale posłuchaj.
Mówił, że był u was, że temu napierdolił gałęzi. Że jakichś kijów.
No, a ja go...
Ki...
A o tobie nic nie gadał.
Nie.
Ja? Ja dostałem
Że, że, nie, że ty mu
Nie, że ty.
to jednego, tak mu tutaj walnęłem.
napierdoliłeś kijów.
Nie bij mnie!
Ja się nie dotykam go.
Nie, on powiedział, że nie będzie przychodził tak więcej, bo mówi...
To dobrze, ja mu powiedziałem, pokój przychodzisz.
Ja do niego powiedziałam, wypierdolaj mi z chałupy.
Był w środę,
I w
A ja to nie wiem.
mówię, mówię, kurwa, nie przychodź mnie, bo już mnie wkurwiasz.
czwartek od razu przyszedł. Ja już mnie wkurzał.
Bo przyszedł napierdolony, ja miałem nalewkę, on miał swoje ala Boga, co nie?
To ci gada...
Nie, ale Boga, tylko sok z gumi jagód.
No.
Co ty gadasz?
No przecież on tylko to pije.
No, no.
Poważnie?
Poważnie, tylko to pije.
I on nie chciał wyjść z chałupy.
No.
Nie wiedziałem nawet, ty.
No.
Ja nalewkę piłem, dałem mu, dałem mu jeszcze to
Dasz mi popalić, mam tego.
Co ty chcesz?
butelkę, po butelkę po wodzie, zaraz butelce po, po mleku, co nie, to se rozrobił i se to pił.
Powiedziałam do niego, żeby mi dał zapalić. Zara to jest taka wielka bakteria.
A ja to nalewkę piłem.
No, ja, i oni sobie, sobie raczą o tym.
To ja nie wiedziałem ty nawet o tym.
Co ty nie...
On tylko to pije.
On tylko to.
Tak?
Jak on nie napierdolony,
To ja...
Ale to kiedyś ty, nie, czekaj, czekaj.
to
On kiedyś co przychodził, pił, to tylko wódeczkę walił.
Tak. Nie.
coś u,
Nie, nie, nie.
A to ja nie wiem.
u, u Nowaka przecież robi.
Nie.
A to...
On sok z gumi jagód cały czas pije.
Przecież mi proponował na, na
Tak?
Aha.
rozbiórkę w Olsztynie, mówi dwadzieścia osiem do trzydziestu złotych na godzinę, że daje.
Mhm. Ale go nie dasz mi popalić w końcu?
Zara chwila.
<laughs> Chwila.
Teraz jest taka wielka bakteria, raz mam ci mówić.
No.
A co, orzełek ci nie dał?
Nie.
<laughs> Już?
Powiedział, że nie ma już pieniędzy. No.
Jezu, jak zamijałem włas, mówi, ja idę do Biedronki kupić papierosy.
To sobie kupił co? Papierosów nie daj, że zbieram?
No.
No, takie to zobaczcie buty.
A prezes ma.
No prezes zawsze ma.
Co ma?
No.
Nie mów do niego Krzysiek, tylko mów prezesie.
Dobra.
Słuchaj, to nie jest kradzione, bo jeszcze cały czas mam te pieniądze.
Naciskacz czuwa gospodarz domu.
No.
No i nie mówi nikt nikomu.
Tak. E. Teraz to byłam przy orzełku.
Masz.
No.
Ale nie, nie nagrywam.
No nie, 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 zabieraj to.
A wiesz co, on do mnie wleciał, gdzie ty idziesz? Ja mówię, idę. Chodź tutaj. Ja mówię, nie, o nie, nie, nie. Żeby tu siedzieć, bo to byście...
Ale ty trzeźwa.
Co?
Bo wyspała się, to trzeźwa.
Gdzie się wyspałam? Człowieku nic nie spałem, tylko wypiłam trzy kawy.
O trzeciej rano chodzisz. <laughs>
No.
Tak, ale trzy kawy wypiłam, wiesz co to jest?
Nie gadaj, bo rano szliście do Biedronki, to piłaś z nim.
Przepraszam, excuse me, wiesz co on kupił?
O.
Zagwizdaj.
Bo mogę ci podpomóc.
Schowaj tu butlę, ty.
Ty nie umiesz nawet gwizdać.
Umiem.
Nie.
Chcesz coś zapisać ci tak i tak.
No i to.
Jak nie ma zębów.
No, nie mam za to.
<laughs>
Chodź mnie nie wkurzyj to.
Dobra, pij, nie marudź.
Zośka artystka się znalazła. A my co tylko gadaliśmy, nie?
No ci gadałem. No, przez ile? Pięć minut temu?
No.
To się tłumaczę, znaczy tłumaczę, tłuczę się po miejscu, po chałupie.
Dopiero przecież przyszłem.
Ja przyszłem.
To ci ja szedłem, ja zachodziłem, krzyczałem.
To tu byłem.
Ja nie słuchałem.
Prezes, prezes, a nikt się nie odzywał, nikogo i poszedłem.
Nie wiem.
Dziwne, że nawet Bolek się nie odezwał.
Nie wchodziłem nawet. Ja mówię właśnie dziwne, że Bolek tu.
Ja wiem dlaczego. Jak tyle kabanosów mu dałem, to, to już żart.
A on się napierdalał, ja nie mam nic.
Przepraszam, wiesz ile dzisiaj przyniosłem?
Tuśka, dawał tobie nieraz. Dawał, no dzisiaj przyniósł.
Czy dzisiaj przyniosłem?
Tobie dał?
Co?
Dał tobie?
Wygonił mnie. Powiedział, że gdzieś sam z Bolkiem jadł.
A, a dla mnie nie będzie ani jednego.
Wiesz ile soków było, kurwa? To,
A chuj mi interesuje soki, daj mi coś żyć w końcu.
to są kabanosy.
To kawał zostać.
Póki Bolek, póki Bolek jeszcze nie zjadł.
Ale kurwa, takie jakieś bez smaku, inny smak.
Zielona paczka?
No.
A to niedobre.
Mm.
Ja wiem jakie.
No.
To są wegetariańskie.
Wegeta, to dla Bolka tak.
Ci gadam ja. Nawet Bolek nie chciał tego jeść. Ale y, polałem mu to. Y, śmietaną to, y, to.
Mhm. Śmietaną mu polewam, popatrz.
Przecież Jezu, całą, całą zgrzewkę przyniosłem śmietan. Były cztery zgrzewki.
To idź sprzedawać na rynek. To jest wtorek, czy możesz sprzedawać?
No widzicie?
Wtorek to jest dzisiaj.
O, no.
Ty co, nie byłeś na rynku?
Nie, a ty byłaś?
Nie, bo nie, nie, dzisiaj rano postanowiłeś, że siano jest.
A dzisiaj miałaś iść na wydawkę po spodnie.
Ja mam.
Dzisiaj wtorek.
No.
Ale ja mam spodnie, po co mam? Ja dla ciebie nie będę nosić.
To we wtorki?
No we wtorki i w piątki.
A.
Ja nie będę dla ciebie przynosić, powiedziałam ci.
No jak kochasz, kochasz prezesa i co, nie przyniesiesz mu?
Nie!
Nie kochasz prezesa?
Kocha, kocha.
Ja mówię, że pierdol spuszczę.
Dla prezesa?
Ja.
Nie chyba.
Pewnie, że nie.
No, nie, aha, aha.
Nie, ale prezesa. Prezes dobry.
Nie.
No. Ona, ona swoje
Czasami się zagubi, ale...
Zamknij twarz ode mnie.
pierdolę tak. Jaka siwa małpa.
Ciągnij moją czapkę.
To nie jest twoja czapka.
Moja, właśnie ja w tej chodziłam, a ty mnie zabrałeś, będziesz...
Gdzie?
Jeszcze jedna jest w domu.
To prezesa jest.
Nie, to bo jest moja. Ja w niej chodziłam, mi zabrał.
Nie, ja to wiem, że on mi chodzi.
Nie, ja sobie tam.
Ty w czarnej.
Ja w niej chodziłam. Nie.
Nie, ty masz czarno.
Nie, czarno to wiesz co?
To napisz, weź kartkę i napisz prezes, ja.
Nie, będzie podpisywane. To moje, to twoje. I strzałki będą.
Nie, to moje, a nie. Nie, to moje, to twoje.
Przepraszam, rękawiczek nie mogła znaleźć, nagle rękawiczki dzisiaj znalazły w domu.
No.
Nie.
A moje się straciły.
Bolek.
Przepraszam, Bolek. A co, Bogdana dzisiaj nie widziałeś?
Nie.
Ja też nie mogę go znaleźć.
Bogdan ma swoje ścieżki.
Przecież emeryturę dał w piątek.
Wczoraj wiesz co, o której wracał? Gdzieś koło dziewiętnastej.
Przecież ta pierdolony szedł sok.
Tak?
A?
Jak mi... Nie.
Świata nie widział. Tak, koło dziewiętnastej.
A ja, ja z Biedronki z tym.
No, koło dziewiętnastej.
No, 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 a wózek tam dalej jego leży.
No i dzisiaj szedłem, szedłem, to patrzę, wózek leży na boku.
I ta piła.
A my to gdzieś, to
No i ta piła.
A może Bo Bogdan gdzieś tam leży koło wózka?
gdzieś Bogdan był.
<laughs> Co ten wózek znajdzie?
Nie.
Albo wózek go znajdzie.
To jest wczoraj z nim, to sam szedł bez wózka nawet.
No.
Do chałupy.
No bo wózek stoi, to Bogdan gdzieś musi być daleko.
No, ja wózek jest, to tylko szukać go gdzieś w obrębie pięciu metrów.
No.
No, pięciu metrów. Jak on pójdzie z domu,
Kilometra.
Nie, ja go znajduję.
no. Ale słuchaj, on poszedł do domu i wracał się. Pytał się, gdzie wózek, <laughs> bo zapomniałem.
Wczoraj też szedłem.
Wszystko zostawia.
A?
Czekaj, gdzie on szedł? To gdzieś tu na miasto. Gdzie wuzior? Stoi, stoi. Ty, a jo, ja miałem wózek czy nie?
I tak myśli, myśli, ty jo.
Przecież u nas był,
I ze mną się wrócił, aż przy tym budynku tam stał. Mówi, kurwa, zapomniał wózka.
No.
u nas był, wózek zostawił i chuj bez wózka poszedł w miasto.
I sam poszedł. I później co mi mijał, co wyszłam.
Gdzie jest wózek mój?
On do mnie mówi, gdzie ja wózek zostawiłam? <laughs>
On cały czas to piwo łazi.
No.
O.
To piwo jakby naostrzył, to kurwa takie drzewo dwie minuty jest zeżnięte.
Ale posłuchaj mnie.
Ja mu...
Wiesz, jak chciał pożyczyć to siekierę, to mam to dużo, nie?
Co? No.
Wiesz co? Wiesz co?
Gdzie mu ty nie dałem mu siekiery, bo się krzywdę zrobi.
To, bo wiesz co, zginęła razem z wózkiem.
Pewnie, przecież ona to się kiedy załatwiła z laska.
Tak. To, to jest, wiesz co, siekiera...
Ale widział mnie, było widno. Mały toporek by mu dał. On przychodzi, kurwa, po nocy, nie wiem, dziewiąta była czy dziesiąta, chce toporek, musi drzewo porąbać.
To mały to by zostało.
Nie dawaj mu siekiery, człowieku.
Ale jeszcze, wiesz co, chciał od nas świeczkę. Ja mówię, wiesz co, świeczki, bo nie ma świeczki.
Ja sam łażę do księdza, żeby załatwić.
Siecki, mówi, siecki. Sieczki, o zobacz, patrz.
A co ty wyciągasz tylko?
No co, rękę prostuję.
A.
O, ja was.
Patrz.
To ci ja dopiero zobaczyłem.
Nie, ja tego nie widziałam. Ja tylko, wiesz co, chodzę do szatni, nie siedzę we łbie.
Prezes nie da się krzywdy zrobić.
To to akurat miałem w domu.
No właśnie, ty patrz, widzisz, powiedział, że ja mu ukradłam. Czemu nie dałeś mi tyle?
A to dzisiaj była kupiona dopiero. Poczekaj chwilę, moment.
A widzisz?
O, prezes.
No. Widzisz, ja jak kupuję, zostawiam, to cały czas stoi w domu.
Ja jak? Tak, słuchaj. Ja, ty powiedziałeś?
I nawet nie piję.
Nie. Dobra, mogę powiedzieć? Uczciwie. Weź do mnie, daj mi zapalić. Co?
A gdzie papierosy moje zginęły w domu?
Patrz, on mi powie, że papierosy chcesz?
A ja nie wiem.
No.
Powiedzieć ci coś?
Co?
Ten, ochroniarz się do niego przypierdolił. Ja mówię, jakbym miała papierosy, to bym petów nie zbierała.
No i dobrze.
Przez to zamknął się znów.
<clears throat> Zejdź z tego tego, bo zaczyna buty czarne.
No pewnie, ona tylko po tym kretowiska kładzie.
O.
Co to jest?
Kretowisko.
Chyba patrz tylko zimne, co?
To, to, to właścicielka, ty to?
Nie wiem. Ona stąd wychodziła.
Nie, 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 nie.
No, ale to czego ona właziła?
Nie, tam przychodzą.
No ale tu zaglądała coś i poszła.
Przychodzą.
Ja.
O i patrz, idzie w tamtą stronę.
No. A może tu była oglądać.
Coś tam ta kupiła, nie pamiętasz?
A była jakaś na rowerze, to nie wiem, czy to ona, ta stara, na rowerze.
Ale patrz, wtedy co przyjechała.
A ze Szczytna to przecież by na rowerze nie przyjeżdżała.
Tak, i ona powiedziała, wiesz co?
<laughs> No.
No.
Słuchaj, żeby brać to drzewo, bo podwiozę ten, wiesz, kontener i wszystko pójdzie.
Kontener.
Ja to pierdolę, będę wózek, tam pójdę do Bogdana, do garażu, pół garażu rozpierdolę i suche drzewo.
Przecież oni tam rozbierają wszystko.
Ale mówię o tym garażu, ty z tej strony nie nie szłeś.
A w garażu byłeś?
Nie.
W garażu nie byłeś?
Nie.
Tu masz C P N, to drogę masz, to drogę, co nie
Wow. Taką ścieżkę masz, no.
No, tam dalej, do tych domów.
polną.
Tak.
No i zaraz skręcasz między drzewami, jest ścieżka wydeptana.
No, ja wiem.
Ona kryćka cały czas tamtędy chodziła. Jest ścieżka wydeptana prosto na garaż.
A nie wiem, nie.
Tam jest pełno jej ubrań, drzewa, wszystkiego.
Tam Jezu drzewa, o!
Butów, wszystkiego.
Nie wiem, ja to nie chodziłem.
No, o i suchutkie drzewo.
Tam są te, jak, jak, jak się nazywa?
Pamiętasz? Pamiętasz co wtedy, yy, pamiętasz, cicho!
Takie te duże, jak to się nazywa? Zamknij twarz, mówię do siebie.
Pamiętasz co wtedy szli na, na, na te bajerko, co były te ryby, co ten staw mini.
Nic nie pamiętam. Jakie bajerko? Jaki minister?
Tam co było?
Akwarium miałeś w domu?
No,
Tam coś te, te mówili, że tam coś było, ale to już inna działka jest.
były ryby, ryby, była, tylko to wyschły.
Tam są.
No gdzie tam?
Tam są.
Tam jest droga.
Tam są. Nie, ta, nie, tam też jest, było jeziorko, tam był stawek.
Nie, bo ten gość mówi, że
Był, był taki stawek.
Był, tylko wiesz co?
tam był, ale zarośnięty jest, no.
Był, był, tylko wyschnięty.
No
Tam,
A można było,
mówił.
tam ryby były, że szok.
jakbyś to szedł po ciemnoty, byś się utopił.
No ja z nim gadałem, no mówi dla mnie, no.
E, co tam były te?
Daj czapki, człowiekowi mi głowa marznie.
Masz włosy.
To lepiej głowa jak włosy.
Ale mi zimno buty.
Jakie buty?
A, daję czapkę, bo i zimno w buty.
<laughs> Jesteś nienormalna.
<laughs> No.
Daj mi człowieku, mi zimno jest.
Nie mam czapki.
Masz na głowie, oddaj mi.
Nie, bo ja nie jestem wyczesany.
To się wycierczę.
No.
Daję czapkę, bo i buty zimno.
Weź.
Nie mam drugiej czapki.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Nie będziesz w roboczej mojej czapce chodziła.
Zuśka, Zuśka, Zuśka dobra, ty.
To nie jest robocza.
To, co miałaś, to była robocza.
No to czemu mi zabrałeś tamte robocze, a w moich
Bo mnie, bo mnie wkurzyłaś,
Bo już górnik powoli zbiera do pracy rzeczy.
A widzisz?
że, że z chujem poszło.
Nie poszłam z tylko...
On jak, jak on, jak on ty, jak on aż płakał w to czapkę.
A płakał kto?
No, w to czapkę płakał.
Za, za czapkę?
Ma, to to mnie.
No.
Nie, nie.
A nie, nie ma pieniędzy. A do Biedronki zakrzaniał jak gipko.
Zobacz. Zobacz, od razu mu się humor poprawi, jak ty jesteś.
Przez to, przez to ty za nim łaziłaś, bo miał pieniądze.
Mhm. Nie. On powiedział, wiesz co, do mnie chodź, papierosy kupię.
No.
Kto?
I co?
I po co z nim poszłaś?
A nie weszłam, powiedział, ty postój przed sklepem, a ty za nim wlazłaś.
Nie, ja do sklepu nie wchodziłem.
I on do mnie z, z gębą. Bo chciałam tylko papierosa.
A, tylko.
Tak.
I u niego się parę w chałupie.
No.
Nie.
Zawiało.
Nie, ja bo chodziłam po dworzu.
Nie podłożę, bo z nim poszłaś.
Nie, on...
Siedziałem przy Biedronce, znaczy za Biedronką i wyście szli do parku.
No to mówię, w parku siedziałam.
No.
Ja teraz do niego podeszłam.
I z nim siedziałaś.
To on tu przylazł do parku nawet?
Podeszłam teraz do niego.
Dał rady?
No.
Uuu.
Prowadzę go, prowadzę, później sama będziesz go wlokła.
Że z nim poszła.
Nie wywlokłam go, tylko powiedział, że ma siłę.
Mój, sama będziesz go wlokła później, jak się napierdoli.
Słuchaj, na miłość boską.
A jak było wtedy, pamiętasz, że go prowadziłem?
Zapnij kurwa te sznurówki.
To on wtedy wypili tutaj we dwóch chyba nalewkę.
To się nie zamyka. Kto?
To mówi, z tym, jak on?
Orzełkiem?
Z orzełkiem.
Kto?
To ty wtedy z nim piłaś.
Jezu, na miłość boską najebano tego.
Gorzełek mówi, weź mnie, weź, pomożesz mi do domu dojść, bo nie dojdę.
Jemu to wystarczy jedna, dwie nalewki i po nim.
Ona to wy piętnaście wypierdolę, nic nie je.
O.
Zagwizdaj.
O.
Pocałuj mnie w dupę. O.
O.
Trzeba zasłużyć.
Ty.
O, widzisz, góry, mus, musisz...
Znaczy, kopnę w dupę, to zobaczysz.
Spróbuj szczęścia. Oddam.
Prezes musi się starać.
Ja nawet tyle nogi nie podniesiesz tak wysoko.
To podniosę ci, żeby jak się wejdzie but, to
Dobra, widzowie, będziemy kończyli, bo tu
Ja, ja.
będzie stał.
już stopa, chłopęty zmarnowane i zmęczone.
Co?
No ty.
No.
Co?
A nic. Dobra, trzymajcie się. Zuzia, pozdrów widzów. Zuzia, po...
Weź!
ale pozdrów widzów nie weź.
Co? On mi będzie tu za włosy szarpał?
Jakie masz włosy?
No, żebyś, żebyś widzów pozdrowiła.
Zobacz, jakie tu masz rude. O, zobacz.
Dobra, trzymajcie się.
Siema.